Masz taki śluz w tym pysku, jakbyś ślimaka zeżarł. Dobra, masz całe. Ej, bo się udławisz. On ma bardziej ochotę na te gole pryskosz tej. Bardziej ochotę masz na te gruszki jak na Matyldę.
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
Dobra, drodzy Państwo, dzisiejszy odcinek zaczynamy z auta. Podjeżdżam tutaj dupą pod furtkę. U, ej, nie wiem, czy ja czegoś nie najechałem. No coś tu poczułem. Najechałem coś? No pewnie, że najechałem. Kuźwa, <laughs> na te blachy wyżerkowe wjechałem. Pozdro sześćset. Przynajmniej będzie pretekst, żeby je wziąć w łapy i umyć. Dobra, takie mamy wyżerki. I lecimy z tym. Ptasiory jeszcze pozamykane. Kózki za to biegają sobie już swobodnie. No i dobra, słuchajcie. Dzisiaj takie ziemniaczane sprawy. Tu jakiś sosik. Wywalimy. A czekaj, wezmę dwa wiadra naraz. Wywalimy to wiadro z sosem do tego korytka. Może jakoś uda się to w ogóle wy-, wydostać stąd. Widzicie, takie kurde ziemniaczane babki tutaj się porobiły. Ale jako tako się udało. Czekaj no Matylda, trochę cierpliwości, już zaraz będziesz tu wyżerać. Trzeba to jakoś tutaj, kurczę, umiejętnie spróbować wydostać. Co tu wychodzi? Kurde, bo tego tu będzie za wysoko i nie będziecie ptasiorów widzieć. No bynajmniej wygląda to elegancko. Tutaj widzę z tej kamery też to fajnie widzicie. Dobra. Koźlaki niech w międzyczasie sobie już wyżerają. To jedno wiadro odłożymy im Gdzieś tutaj pomalowałem w ogóle im te trzy bolce na biały, jasny kolor. To jest do nabijania dyni albo innych warzyw, żeby kurde te koźlaki i inne ptasiory nie nadziały mi się na te badyle. Ta chustka na tą beczkę tu wskakuje. Dobra, słuchajcie, nie ma co wydziwiać. Te już się tam kotłują. Dobra, wypuszczamy je. Na pewno będą lecieć od razu do tej wyżery tam. No, dzisiaj wam będzie trzeba posprzątać w kurniku. Czas najwyższy. Okna pootwierać, przewietrzyć po dzisiejszej, po dzisiejszej nocy. Dalej złazić z tych grzędów tam i do wyżery. Indory jak zwykle na samej górze siedzą. Słuchajcie, fajnie się to prezentuje. Aż sam jestem głodny, bo jak zwykle ptaki jedzą pierwsze, a ja muszę się kurde napatrzeć, śliną zalać z głodu, bo ślina z pyska kapie, jak to człowiek widzi. No i dobra, fajnie chodzą te kolorowe główki. Kogucik całą, chyba piętnastogramową stertę szynki w plasterkach porwał, poszedł tam wyżerać. Dobra, indory, kurde, robią popis. Fajno jest. Tutaj przy tym wiadrze też się dzieje. Słuchajcie, jakby ktoś miał wrażenie, że jest mało kur, to chyba z trzynaście kur yy, od tych, od tego gościa, co wysłał takie kury w kiepskim stanie. Są na kwarantannie tutaj w tym kurniku, piją antybiotyk i tak dalej. I będą tam z tydzień czasu co najmniej. Jaruś! Jesteś ty tu? Dzisiaj cię wpuścimy do Matyldy. Czekaj, idę tu na chwilę do ciebie. Wpuścimy cię, synuś, dzisiaj do Matyldy. Będziesz miał okazję pokazać tą swoją miłość, bo nie wiadomo, czy Franuś tam dosięgnął. Wiesz, o co chodzi? Gocha. No, ty lizu, lizu, jak zwykle. Tam masz lizawkę, a ty paluchy tu patrzysz. Chyba poobżerać. Dobra, idziemy jeszcze do tych ptasiorów. Tu kozia rodzinka łazi. Tylko mi telefonu nie strącić. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, słuchajcie. Maciuś przyszedł tak z pół godziny temu, kulejący, prawą tylną nogę ma opuchniętą. Wydaje mi się, że coś ma kurde z biodrem, z miednicą. Ja tam nie chcę ani wiedzieć, że on ma miednicę połamaną, nie? Yy, weterynarz dopiero za godzinę otwiera, także musimy się godzinę wstrzymać, on jest w pokoju. Buźka go tam liże po czole, pociesza go. Ale kurde, nie wiem, co z tego będzie, zobaczymy, pojedziemy do tego weterynarza, jak tylko otworzy i mam nadzieję, że Kurde, co, uda się go uratować? Bo ja mam jak zwykle same problemy z kotami. Co chwilę coś. No, panie Gajorze, proszę pokazywać, jak pan z tego wiadra przed chwilą wyżerał. To bardzo ładnie wyglądało. Wielkie hapsy pan bierze. W końcu pan jesteś taki kurna kierownik tutaj, nie? Pierwszy do koryta. I zaraz za tobą jest chyba ten Ignacy. Biały Indor, zobacz jak on tam rządzi, kurde, jak szlachtuje tym dziobem. <laughs> Na współę z gąską Gosią. Fajno jest, ale słuchaj, trochę jesteś taki obcyckany, bym powiedział, że trochę nieelegancko zajadasz, wiesz? Tak nie przystało być obeblanym całym przy jedzeniu. Bierzesz przykład z tych kaczek, nie? One też nic lepsze nie są. Ludzie kochani. Dobra, idziemy tu jeszcze zobaczyć. Fajnie to wszystko wygląda. Słuchajcie, ja skorzystam z okazji, bo mi się przypomniało i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i dania lajka, bo rozpędzamy się na tym YouTubie. Kurde, idziemy po swoje, słuchajcie. Ja czuję misję, że coś będzie z tego kanału więcej. Jak ja nagrywam ten odcinek, to nie ma jeszcze dziesięciu tysięcy subskrypcji, ale już w następnym, słuchajcie, robimy mega imprezę. Będziemy tutaj torta jakiegoś robić. Ja sam będę robił tego torta. Nagotuję różnych warzyw, zrobię taką kurde formę. Świeczki, nie świeczki. No, Jaruś będzie zdmuchiwał świeczki. <laughs> A widzicie, ta indyczka po lewej stronie, która mnie usłyszała i stwierdziła, że jest w tarapatach, ona tu wydziobywała kotleta mielonego. Tam jest ukryty pod tą stertą ziemniaków mielony kotlet. Dobrze, drodzy Państwo. Gosia, ty byś się powinna chyba wykąpać. Wczoraj ci nalałem świeżą wanienkę wody. I ty żeś się chyba kąpała, ale później jeszcze żeś chyba wariowała w piasku, nie? Jak ty wyglądasz, dziewczę kochane? A ten, jak tam kurde idzie, jak przecinak. No. Dobra, słuchajcie, oni niech tutaj wyżerają, a ja tymczasem biorę tego Maciusia, pojadę kurde do innego weterynarza, on ma chyba wcześniej otwarte. Dobra, jedziemy, bo nie ma na co czekać. Co zbroiłeś? Całą gierę masz spuchniętą. I jakiś kurde biodro krzywe. Matko boska, jedziemy do tego weterynarza, bo ja nie wiem, młody, czy ty nie będziesz miał biodra złamanego. Nie czaj mi się wyskoczyć przez tą zamkniętą szybę, bo jeszcze łeb rozczaśniesz.
Kurde, co chwilę jakieś problemy z tymi kotami. Jak nie jakieś choroby, wirusy, to kurde, jeden poszedł, nie wrócił. Pamiętacie Rudego? Rudy poszedł i nie wrócił w ogóle. Już go nie ma chyba, kurde, z pięć miesięcy. No i gdzie jesteś, bohaterze?
No, ale
Że wszystkie są kości całe, tak?
no tak wygląda.
Miednica cała.
Tu jest całe, całe, miednica jest cała, tu tak lekko, on może idealnie równo nie leży.
Mm.
Ale myślę, że i tutaj też całe, całe, całe. Ogon jeszcze sprawdzimy.
Ej. Co ci tak to boli? Gnoty całe masz? I nie wiadomo, jaka jest tego przyczyna. Ej, Maciuś. Ty jesteś taki, ja nie wiem, wrażliwy? Pogryzło cię coś, czy co? Przestań. Dobra, słuchajcie, Maciuś dostał antybiotyk i jakieś tam mocniejsze tabletki przeciwbólowe. Gnoty wszystkie ma całe. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Jak mu do poniedziałku nie przejdzie, to będziemy mu robić jakieś tam bardziej skomplikowane badania. I zobaczymy, czy ma ścięgna całe i więzadła. Człowiek to jest jednak ślepy. Kurde, żem tu najechał. Jaruś, czego ty się tam drzesz? Tu w ogóle mam trochę zapasów porobionych, owoców i tu mam dwa wiadra pszenicy. Będziemy to musieli wsypać tam w te beczki. Damy temu czortowi, kurde, żeby zatkał tego dzioba. Już wywąchałeś tym nochalem? Masz no tu. Tylko ładnie gryź. Tu nam pokazuj to twoje uzębienie. Ten jęzor w plamy, biało-czarny. Jaruś. Kurde. Ale ładnie to jedz. Dobra, masz całe. Ej, bo się udławisz. Nie mlaskaj mi tu. <laughs> Gośka, ty też masz. Szarpiecie tymi zębami. Bo to kłeza to ma tylko zęby na dole, nie? I widzicie, jak ona szarpie? Od dołu wyszarpuje. Tu dziurę robi. Czekaj, Jaruś, bo teraz ona. Zobacz. Ludzie. I reszta cała do paszczy. I połykać mi to. O! Ty koniu. Jeszcze jabłuszko, Jaruś, jest. <laughs> Tak, to liżę. No. <laughs> Ładnie jedz, czekaj, tu się oprę o ten słupek, bo ty mnie wyszarpujesz. A. Dalej. Tobie trzeba normalnie w kosteczkę kroić jak małej dzidzi.
<laughs> Wyglądasz jak wielbłąd. <laughs> Masz teraz ty trochę. A patrz, porwała. I teraz spadło. I tego już nie będą chciały jeść. Założymy się? Pa, wytreń to trochę. Patrz, Jaruś. Wyjątkowo głodny chyba musisz być, ale była chwila zwątpienia. Dalej, kurna, szarpaj tu. Masz taki śluz w tym pysku, jakbyś ślimaka zeżar. <laughs> Dobra, ej, tam kurde, kulać mi to. Świgłem ci tam, nie widzisz? Co te twoje dziecko tu robi na tej beczce? Masz gruszkę. Nie wiem, czy ty w ogóle widzisz, ale ja ci wpuściłem Jarusia. Tam. Ale Jaruś to jest taki dzisiaj płochliwy, że on się boi. On chyba czuje, że ty już jesteś dziewczyną Franusia, bo ostatnio zaszło tam coś między wami, nie? I Jaruś już chyba odpuścił. Kurde, będzie trzeba was pogodzić w następnym odcinku jakoś. Tu zajadaj, wciągaj, obgryzaj to. A czemu te dzieci tu płaczą? Ta Justysia na beczce. A ty? Piotruś? Dali, chłopcze kochany, bo... Chcesz gruszkę? No co ci jest? Różki masz coraz większe na tej głowie. Masz. Ej, pa, on się rozpędza we mnie. <laughs> Dobra, Gośka. Kurde, coś zrobiła. Coś ty uczyniła. Ej, Jaruś w ogóle. Gdzie ty jesteś? Czemu ty tutaj nic z tą Matyldą nie teges? Co? Masz, mały. Dobra, słuchajcie, Jarusiowi będzie trzeba chyba kupić Viagrę, bo on się zdemotywował tą, osta- tą ostatnią akcją, którą tutaj widział. On ma bardziej ochotę na te... Ale pryskosz tej. Bardziej ochotę może na te gruszki jak na Matyldę. Czekaj, przytrzymam ci. Albo ty masz, po nim zjesz? Dobra. Dobra muzyka. Jaruś, ja widzę, że ta Matylda jest ci naprawdę dzisiaj obojętna. To siano chyba jest ważniejsze, tak? Jak nie? Jak widzę. Zobacz, łazi, przypomina tutaj o sobie, dźwięki wydaje, a ty o żarciuchu tylko o żarciu myślisz, tak? Mhm. Weź no zrób porządek z nim, Matylda, tutaj, bo naprawdę.
Zobacz, co jest w tym sianie takiego, że on świata poza nim nie widzi. Widzicie, Jaruś nic nie łapie, nic nie chwyto. Ten chłopiec. Matylda łazi, obręczona, niezadowolona jest. Słuchajcie, ja spadam. Dzisiaj taki szybki odcinek, jeszcze go tu trochę poobserwuję, czy mu się odmieni, ale on ma dzisiaj przy niedzieli lenia w dupie i woli się obżerać smaczkami niż tutaj tańczyć z tą dziewuchą. Może tu was wypuszczę, chodź. Chodź. Idź, Matylda. Jaruś też, dalej chodź. Jaruś. No idź tam, chłopcze. Dalej. Psst. Może na tej świeżej trawce zielonej coś tutaj się rozegra ciekawego. No, maluchy jeszcze przyleciały tu do Franusia i Marysi się przywitać. Siemanko, latają jak takie sarenki. Zobacz, jak to kurna poszło. Matka z nimi. No. Wariaci, co? Też byś chciał polatać tu? Może was wypuścimy zara. No oprowadza je tu. Co masz taką minę? O. Co ty tu żeś wywąchał? Czym się się cały? Usta w trąbkę zrobiłeś? No. O coś ci tu chodzi? Dobra. Małgocha, powiedz, a my zawijamy i widzimy się jutro o osiemnastej. Peace.